Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.
Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w codziennej radości życia.
Well, thank you for joining me today on Enjoying Everyday Life. And today I'm gonna teach on enjoying everyday life.
Dziś będę uczyć o cieszeniu się życiem.
Take the time to enjoy life.
Poświęcaj czas na cieszenie się życiem. Czy tylko żyjesz?
Are you just living, just going through the days, going to work, making an income, paying your bills, blah, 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 just doing what you do.
Liczysz dni, chodzisz do pracy, zarabiasz, płacisz rachunki, wykonujesz obowiązki.
But as I say to you right now, are you enjoying your life?
Ale pytam cię, czy cieszysz się życiem?
You might have to say, nah, not really.
Może odpowiesz, nie bardzo.
I'm just trying to get by.
Po prostu żyję.
Well,
Bóg chce, żebyś cieszył się życiem.
God wants you to enjoy your life. One of the reasons why we call our program Enjoying Everyday Life is because it took me so long to learn how to do that.
Nazwaliśmy nasz program Codzienną Radością Życia, ponieważ ja długo się tego uczyłam.
And I was absolutely amazed and astounded when I discovered in the Word of God how often Jesus said that he wanted us to enjoy the life that he died to give us.
Byłam ogromnie zdumiona, gdy odkryłam w Słowie Bożym, jak często Jezus powtarzał, że chce, byśmy cieszyli się życiem, które nam dał.
John ten ten is a wonderful scripture in the Amplified Bible.
Ewangelia Jana dziesięć dziesięć to wspaniały werset. Mówi, że złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć.
It says the thief comes only to kill, to steal, and destroy.
Diabeł chce uczynić cię nieszczęśliwym.
All the devil wants is to make you miserable, to steal everything that God wants you to have.
Okraść z tego, czego dla ciebie chce Bóg.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life and have it in abundance to the full until it overflows.
Ale Jezus powiedział, ja przyszedłem, abyście mieli życie i cieszyli się nim w obfitości, w pełni, aż się przeleje.
Wow, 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 wow. I'm gonna quote that scripture again.
Powtórzmy.
The thief comes only to kill, to steal, and destroy.
Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, abyście mieli życie i cieszyli się nim w obfitości.
But Jesus said, I came that you might have and enjoy your life abundantly to the full until it overflows.
W pełni, aż się przeleje.
John sixteen twenty-four says, ask and receive that your joy may be full.
Ewangelia Jana szesnaście dwadzieścia cztery. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna.
Jesus is talking about prayer, but one of the reasons why he tells us to pray is don't try to make things happen yourself.
Jezus mówi o modlitwie. Powinniśmy się modlić. Przestać robić wszystko w własnych siłach, lecz modlić się,
Don't worry about things, but pray, ask, and then receive.
prosić i przyjmować.
Let God take care of your problems that your joy may be full.
Pozwól Bogu zająć się twoimi problemami, aby twoja radość była pełna.
So I want to tell you today, take time to enjoy your life.
Dlatego dziś mówię, ciesz się życiem. Czy życie mija ci w okamgnieniu?
Is life passing you by in a blur? You know, life goes by really fast.
Wiesz, ono naprawdę szybko przemija.
It really does. I mean, even if you live to be a hundred years old, it, it goes by fast.
Nawet gdybyś dożył stu lat, minęłoby szybko.
And we all only get one life.
Mamy tylko jedno życie.
And boy, I don't want to see any of you get to the end of yours and have nothing but regrets.
Nie chcę, żebyś dotarł do jego kresu jedynie z poczuciem żalu.
You know, work is really
Gloryfikujemy pracę w Ameryce.
glorified here in America, and most of us probably work
Większość z nas pracuje za dużo, lecz nie poświęcamy dużo czasu na cieszenie się owocami pracy.
too much and we don't take enough time to enjoy the fruit of our labor. Live carefully because the days are short.
Żyj mądrze, bo dni są krótkie. List do Efezjan pięć, piętnaście, siedemnaście.
Ephesians five, fifteen through seventeen. Be very careful then how you live,
Baczcie więc pilnie, jak postępujecie. Nie jako niemądrzy, ale jako mądrzy.
not as the unwise, but as wise people, making the most of every opportunity because the days are evil.
Wyzyskujcie chwilę sposobną, bo dni są złe.
Now, you know, that could be talking about a lot of things, make the most of every opportunity, but today we're gonna apply it to what I'm teaching and say, make the most of every opportunity to laugh.
Te słowa mogą się odnosić do wielu spraw. Ale dziś powiem, wykorzystuj każdą chwilę do śmiechu.
Make the most of every opportunity to enjoy your children.
Korzystaj z chwili, by cieszyć się dziećmi.
Take every opportunity to enjoy the things that God has given you.
Korzystaj z każdej chwili, by cieszyć się rzeczami, które dał ci Bóg. Nie bądźcie przeto nierozsądni, lecz usiłujcie zrozumieć, co jest wolą Pana.
Therefore, don't be foolish, but understand what the Lord's will is. You know,
Wiecie, mam ładny dom.
I have a pretty house.
Podoba mi się, jak jest urządzony.
I love the way it's decorated. And every once in a while, I probably don't do it enough, but every once in a while, I'll just sit down and just look around and just enjoy my house for a minute, because you can live in a house, spend all kinds of time, money decorating it, and then never really pay any attention to the things that you work so hard to put in it.
I od czasu do czasu, pewnie nie dość często, po prostu siadam i się rozglądam. Przez chwilę cieszę się domem, bo możesz spędzać w nim czas, wydawać pieniądze na dekoracje, a potem zapomnieć o tym, na co tak ciężko pracowałeś.
I know that this is gonna minister to some people today.
Wiem, że przemówię dziś do niektórych widzów.
You're just rushing here and rushing there and trying to get things done, trying to make money, and, you know, busy, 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 busy.
Pędzisz tu i tam, załatwiasz sprawy, zarabiasz pieniądze. I jesteś zajęty, zajęty. Ktoś spyta, jak się masz?
Some people, you ask them, how are you?
Jestem zajęty.
I'm busy.
Powinniśmy dawać większe świadectwo niż tylko jestem zajęty.
You know, I think we should have a greater testimony than I'm busy.
Bóg nie powołał nas do bycia zajętymi, lecz żebyśmy przynosili owoce.
God didn't call us to just be busy. He called us to be fruitful.
W Psalmie dziewięćdziesiątym jest napisane: naucz nas liczyć dni nasze.
In Psalm ninety, it says, teach us to number our days. Well, what, what does that mean?
Co to znaczy?
Think about how many days you might have left.
Pomyśl, ile dni ci zostało.
None of us know for sure when Jesus is gonna come or when we're gonna leave here and go to him, but
Nikt z nas nie wie, kiedy Jezus przyjdzie, kiedy stąd odejdziemy.
I realized a few years ago that I have, I've already lived more of my life than what I got left.
Ja przeżyłam już większość życia.
I mean, I'm in the home stretch, and I want to enjoy my life.
Jestem na finiszu i chcę się cieszyć życiem.
Now, I'm not gonna quit working because I don't think you quit on a call on your life.
Nie rzucę pracy, bo nie można rezygnować z powołania. Bóg powołał mnie do nauczania,
God's called me to do what I'm doing, but I want to enjoy what I'm doing.
ale chcę się tym cieszyć.
I don't want to just do it. I want to enjoy it.
Nie chcę tylko tego robić.
You know, if you have a job that you hate and you do not enjoy what you do, I want to encourage you
Chcę się cieszyć. Jeśli masz pracę, której nie cierpisz, to zachęcam cię, żebyś poszukał przyjemnego zajęcia.
to find something to do that you like. Maybe you can't just walk off your job, but you can start praying about what God would have you do, and you can start praying about looking for something that is gonna cause you to feel fulfilled.
Jeśli nie możesz odejść z pracy, możesz się modlić o wolę Bożą. O cel, który sprawi, że będziesz spełniony. Psalm dziewięćdziesiąt dwanaście.
Psalm ninety twelve, teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom.
Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy osiągnęli mądrość serca.
Help us realize how short life is and how fast the day goes by.
Pomóż nam zrozumieć, jak krótkie i przelotne jest życie.
The older one gets, the more of a reality this becomes.
Im jesteśmy starsi, tym bardziej to rozumiemy.
The busier we are,
Im bardziej jesteśmy zajęci, tym szybciej mija życie.
the quicker life goes by.
A życie pędzi dla większości z nas.
And life is very busy for most of us these days. Do you feel you don't have enough days to do all you want to do?
Czujesz, że brakuje ci czasu, żeby robić to, co chcesz? Ciągle jesteś zajęty, a nie wiesz, czy coś z tego masz?
Are you busy all the time but don't even seem to know really what you're accomplishing? I think a lot of people feel that.
Wiele osób tak ma.
They just, they're busy but don't even really know what they're doing.
Są zajęci i nie wiedzą, co tak naprawdę robią. Powodem jest to, że nie zwalniamy na tyle, żeby uświadomić sobie, co robimy.
This is caused from not living slow enough to even realize fully what we are doing. We need to learn how to do one thing at a time, focus on it, pay attention to it, realize we're doing it.
Musimy nauczyć się robić jedną rzecz naraz. Skupić się na niej.
In other words, learn how to be present
Innymi słowy, bądź obecny. W każdej chwili.
in what you're doing. This is actually anxiety when we spend our time right now trying to figure out what we're gonna do next, what we're gonna do tomorrow.
Ogarnia nas niepokój, kiedy zastanawiamy się, co robić później. Co robić jutro.
I've been trying lately even more so to live my life one day at a time.
Ostatnio jeszcze bardziej się staram żyć z dnia na dzień.
Now, God created the earth.
Bóg stworzył ziemię. W pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju jest mowa o stworzeniu.
In Genesis chapter one, it tells us about creation. And he created the earth, well, actually in six days.
Stworzył ziemię w sześć dni, a siódmego dnia odpoczął.
On the seventh day he rested. But if God could create the earth in six days, we know he could have done it in one.
Jeśli Bóg mógł stworzyć ziemię w sześć dni, to mógł to zrobić w jeden dzień lub w godzinę.
He could have done it one hour, so why did he take six days?
Czemu więc potrzebował sześciu dni?
Well, this is my personal belief, but I believe it was so he can enjoy what he had done.
Wierzę, że po to, by czerpać radość z dzieła stworzenia. Jeśli przeczytasz pierwszy rozdział Księgi Rodzaju,
If you really read in Genesis chapter one, after each thing that God created, it says that he looked at it and he said, this is good.
zobaczysz, że po każdej rzeczy, którą Bóg stworzył, mówił: to jest dobre.
Wow, I like that.
Podoba mi się to. To jest dobre.
This is good.
Może pod koniec każdego dnia powinniśmy pomyśleć o tym, co zrobiliśmy i wyznać, to było dobre, albo to nie było dobre, więcej tego nie zrobię.
Maybe we need to, at the end of each day, we need to think about what all we did and say, wow, that was good. Or say, well, that wasn't good. I'm not gonna do that again.
Cokolwiek Bóg uczynił, chce, byśmy szli za Jego przykładem.
However God did things, he wants us to follow his pattern. Let's think about food for a minute.
Pomyśl o jedzeniu. Jeśli go nie przeżuwasz,
If you don't chew your food, <laughs>
nie delektujesz się smakiem,
and take time to enjoy the taste, you end up feeling like you still want something to eat, but you don't know what it is.
to wciąż będziesz miał zachcianki.
Eating is supposed to be enjoyed,
Posiłkiem trzeba się delektować, a nie tylko połykać.
not just swallowed.
Wierzę, że spożywanie smacznego posiłku ma służyć naszym emocjom.
I believe eating a good meal is intended to minister to our emotions, and we're missing something if we eat so fast that we don't even know that we did.
I że coś tracimy, gdy bezmyślnie go pożeramy.
And I do believe that that's one of the reasons why people overeat, because they don't take time to enjoy their food, so they're not getting the emotional satisfaction out of it that they should, so they always want something else.
I uważam, że to jeden z powodów, dla których ludzie się przejadają. Nie cieszą się jedzeniem, więc nie czerpią z niego emocjonalnej satysfakcji i zawsze chcą czegoś jeszcze.
One rule of thumb is don't ever, while you're eating, argue with somebody.
Mam pewną zasadę, żeby się nie kłócić podczas jedzenia. Nie rozmawiaj podczas posiłku o przykrych sprawach.
Don't talk about upsetting things while you're eating. Have some family rules at mealtime.
Postanów, podczas posiłków będziemy rozmawiać tylko o pozytywnych rzeczach.
We're only gonna talk about positive things. We're gonna talk about good things. We talk about a lot of business over meals.
Rozmawiamy przy stole o wielu sprawach.
We do a lot of business over meals, and I would just be very happy to stop that.
Załatwiamy je. Bardzo chciałabym z tym skończyć.
If we need to have a business meeting, we can do it after the meal or before the meal.
Spotkanie biznesowe możemy zrobić po posiłku lub przed.
But when I'm eating, I want to enjoy what I'm doing.
Ponieważ kiedy jem, chcę się tym cieszyć.
Give your mind to what you're doing, Ecclesiastes says.
Skup się na tym, co robisz, mówi Biblia Amplified.
Well, if we don't take time to enjoy life,
Jeśli nie poświęcamy czasu na cieszenie się życiem, czy na przeżuwanie życia, to nie będziemy czuć jego smaku.
or as I put down here, to chew on life, then we're not gonna get the flavor out of life either. You know, when I think of Jesus, I can't imagine him hurrying here and hurrying there and hurrying here and hurrying there.
Kiedy myślę o Jezusie, nie wyobrażam sobie, żeby się spieszył to tu, to tam. Z serca wierzę, że cieszył się tym, co robił.
I really believe with all my heart that he enjoyed what he did. If we don't take, take time to enjoy life, I think we're always gonna feel discontented.
Jeśli nie cieszymy się życiem, to będziemy wiecznie niezadowoleni.
You may feel like life is passing you by in a blur, and you feel cheated somehow.
Będziemy mieć wrażenie, że życie nam mija w okamgnieniu. Będziemy czuć się oszukani. Mam w domu książkę Boski rytm.
I have a book at home called Divine Rhythm, and it talks about how there is a rhythm for life, and I believe that Jesus walked in this divine rhythm.
Mówi, że życie ma swój rytm. Jezus chodził w tym boskim rytmie.
Jesus accomplished a lot in his three-year ministry here on earth, yet he never seemed to be in a hurry.
Wiele osiągnął podczas swojej trzyletniej służby na ziemi. A jednak nigdy się nie spieszył. Nauczmy się poruszać w Bożym czasie.
Let's learn how to move in God's timing
I nie bądźmy tak zajęci, że stracimy wrażliwość.
and don't be so busy that we lose sensitivity.
Wszędzie wokół są ludzie, którzy cierpią.
You know, there's people all around you that are hurting, people all around you that could use a word of encouragement, a, a smile, a hug.
Ludzie, którym przydałoby się słowo otuchy, uśmiech, uścisk.
But most of the time we're in such a hurry, we don't even notice the people around us.
Ale my wciąż tak się spieszymy, że nawet ich nie zauważamy.
Mark ten forty-six, then they came to Jericho, and Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city.
Ewangelia Marka dziesięć czterdzieści sześć. Przyszli do Jerycha. Gdy wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza,
A blind man, Bartimaeus, which means son of Timaeus, was sitting by the roadside begging.
siedział przy drodze.
Just try to imagine this.
Spróbujmy to sobie wyobrazić.
We see Jesus, Jesus' sensitivity to hurting people when we look at how he handled blind Bartimaeus.
Widzimy wrażliwość Jezusa na ludzką krzywdę w tym, jak potraktował niewidomego Bartymeusza.
He was very busy, but he always had time to stop and heal somebody that was hurting.
Był zajęty, ale zawsze znalazł czas, żeby się zatrzymać i pomóc cierpiącemu. Patrzymy na kroki Jezusa, lecz powinniśmy też patrzeć na Jego przystanki.
We study the steps of Jesus, but perhaps we should study the stops of Jesus. He stopped for blind Bartimaeus.
Zatrzymał się dla niewidomego Bartymeusza, dla trędowatego, dla kobiety z krwotokiem, dla setnika z chorym sługą w domu,
He stopped for the leper. He stopped for the woman with the issue of blood. He stopped for the centurion with the sick servant at home. He stopped for the woman whose son had died.
dla kobiety, której syn umarł.
I mean, my gosh, he only had three years to accomplish what he was sent to do.
Miał tylko trzy lata na wykonanie misji, a jednak nie spieszył się na tyle, by nie znaleźć czasu dla cierpiących.
And yet he was not in such a hurry that he didn't take time to stop for hurting people. Would you please start taking time to stop for hurting people?
Zacznij proszę znajdować czas dla cierpiących.
Each time Jesus encountered one of these needy cases, he was going somewhere.
Za każdym razem, gdy Jezus spotykał potrzebujących, gdzieś szedł.
He had something to do.
Miał coś do zrobienia. Ktoś na niego czekał.
He had somebody waiting on him. But he still took care of what was there at the moment to be taken care of.
Lecz mimo to troszczył się o to, o co w danej chwili należało się zatroszczyć.
A wise man knows both what to do and when to do it.
Mądry człowiek wie zarówno, co robić, jak i kiedy to robić.
Ecclesiastes eight, five and six.
Koheleta osiem, pięć, sześć.
Whoever, whoever obeys his command will come to no harm.
Ktokolwiek jest posłuszny jego rozkazowi, nie dozna szkody. A mądre serce będzie znało właściwy czas i procedurę.
And the wise heart will know the proper time and procedure. For there is a proper time and procedure for every matter,
Albowiem dla każdej sprawy jest właściwy czas i sposób postępowania.
even though a person may be weighed down by misery.
Choćby człowiek był obciążony nieszczęściem, wszystko ma swój właściwy czas.
Everything has its right timing. I believe Jesus enjoyed everything he did, and I believe that he enjoyed all the people that he was with.
Wierzę, że Jezus cieszył się wszystkim, co robił i wszystkimi ludźmi, z którymi przebywał.
I can just picture Jesus laughing with his disciples.
Wyobrażam sobie, jak Jezus się śmiał ze swoimi uczniami.
Have you laughed today?
Śmiałeś się dziś? Świat jest w takim chaosie, że sądzimy, iż nie ma się z czego śmiać.
Sometimes we think the world is in such a mess there's not very much to laugh about.
Ale myślę, że powinniśmy wykorzystywać każdą okazję do śmiechu.
But I think we need to take every opportunity that we can to laugh. Do you enjoy the people in your life?
Lubisz ludzi?
You know, the Bible says that a woman should enjoy her husband.
Biblia mówi, że kobieta powinna cieszyć się mężem.
When I'm in a conference and I say that, all the women usually laugh.
Kiedy mówię te słowa, kobiety zwykle się śmieją.
But God doesn't just want you to be married.
A Bóg nie chce, żebyś była tylko mężatką.
He wants you to enjoy the person you're married to, and you can't do that if all you think about is what you think is wrong with them.
Chce, żebyś cieszyła się mężem. Tak nie będzie, jeśli widzisz w nim tylko wady.
Think about the good things.
Myśl o dobrych rzeczach.
Sit down and make a list of the good things.
Sporządź listę jego dobrych cech, a przekonasz się, że przeważają nad złymi.
You'll find that the good things outweigh the bad things. Jesus came that we might enjoy our life.
Jezus przyszedł, żebyśmy cieszyli się życiem.
Ecclesiastes two,
Księga Koheleta dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery.
twenty-three and twenty-four. What do people get for all the toil and anxious striving with which they labor under the sun?
Cóż bowiem ma człowiek z wszelkiego swego trudu i z pracy ducha swego,
Now, you know, Solomon wrote Ecclesiastes, and this was a man, if you read the whole book of Ecclesiastes, I mean, this guy had tried everything to be happy and find enjoyment.
którą mozoli się pod słońcem? Tę księgę napisał Salomon. Jeśli ją przeczytasz, zobaczysz, że próbował wszystkiego, szukając szczęścia.
And he says, all of their days, their work is grief and pain.
Mówi, wszystkie dni jego są cierpieniem, a zajęcia jego utrapieniem.
Even at night, their minds don't rest. This too is meaningless.
Nawet w nocy serce jego nie zazna spokoju.
Now listen to what he says. A person can do nothing better than to eat and drink and find satisfaction in their own work.
To także jest marność. Dalej mówi, nic lepszego dla człowieka, niż żeby jadł i pił i duszy swej pozwalał zażywać szczęścia przy swojej pracy.
This, I see, is from the hand of God.
Z ręki Bożej to pochodzi.
So he's just saying one of the good things to do is have something good to drink, have a good meal, and take time to enjoy the life that God has given you.
Stwierdza więc, że dobrze jest zjeść dobry posiłek i cieszyć się życiem.
You have any idea how life would change if you would just slow down and start to enjoy the things around you?
Masz pojęcie, jakby się zmieniło, gdybyś zwolnił i zaczął cieszyć się tym, co cię otacza? Ciesz się naturą.
Enjoy nature. If you're not driving, you're just riding in a car, just enjoy the things as you pass them by.
Ciesz się widokiem za szybą auta, gdy nie prowadzisz. Księga Koheleta cztery, siedem, osiem.
Ecclesiastes four, seven and eight says, again, I saw something meaningless under the sun.
Inną jeszcze widziałem marność pod słońcem. Oto jest ktoś sam jeden,
There was a man all alone, and he had neither son nor brother.
a nie ma drugiego, i syna nawet, ni brata nie ma żadnego, a nie ma końca wszelkiej jego pracy i oko jego nie syci się bogactwem.
There was no end to his toil, and yet his eyes were not content with his wealth. Okay, now here's a guy who's got all this wealth. He probably worked really hard to get it, but he wasn't enjoying it.
Facet ma całe to bogactwo, pewnie na nie harował, ale nie cieszy się nim.
My goodness, enjoy what you have. Yes, we want to save for the future, but enjoy what you have and use some of what you have to bless other people and make other people happy.
Ciesz się tym, co masz. Tak, chcemy mieć oszczędności, ale ciesz się tym, co masz i wykorzystuj część, by błogosławić innych ludzi. Powiedział, dla kogóż to się trudzę i duszy swej odmawiam rozkoszy?
He said, for whom am I toiling? And why am I depriving myself of enjoyment? I love that.
Podoba mi się to.
I used to deprive myself of enjoyment.
Kiedyś też odmawiałam sobie przyjemności.
I felt like that I should be working all the time and producing something.
Czułam, że powinnam cały czas być efektywna.
And boy, I sure was glad that God taught me that it was His will to enjoy life.
Cieszę się, że Bóg mi pokazał, że Jego wolą jest, byśmy cieszyli się życiem. Ja musiałam się nauczyć to robić.
And I had to learn how to do it. And to be honest, sometimes I still need to have a refresher course.
I czasem wciąż potrzebuję przypomnienia. Jeśli więc nie potrzebujesz dziś tego przesłania, to ja go potrzebuję.
So if you don't need this message today, I need it, and I'm glad I'm preaching it. He says,
I cieszę się, że je głoszę. Salomon mówi, dla kogóż to się trudzę i duszy swej odmawiam rozkoszy?
for whom am I toiling, and why am I depriving myself of enjoyment? This too is meaningless, and it's a miserable business.
To również jest marność i przykre zajęcie. Ten człowiek nie poświęcał czasu na relacje.
This man had not taken time to develop relationships. His work never seemed done, no matter how hard he worked.
Pracował bez końca, nieważne jak bardzo harował.
Even though his work had produced riches, he doesn't even take the time to enjoy his riches.
Mimo że praca przyniosła mu bogactwo, nie cieszył się nim, nie pytał, po co to robię.
He never stops to ask himself, why am I doing this?
Czemu nie cieszę się życiem?
Why am I not taking time to enjoy my life?
Tylko szedł przez życie jak przez mgłę.
He just goes through life in a blur.
And at the end of his life, he will feel empty because he has not really lived.
A pod koniec życia poczuł pustkę, bo tak naprawdę nie żył.
Wow. We're to find enjoyment in all of our labor.
Mamy znajdować radość w naszej pracy. Księga Koheleta pięć siedemnaście.
Ecclesiastes five eighteen.
Oto, co ja uznałem za dobre, że piękną jest rzeczą jeść i pić i szczęścia zażywać przy swojej pracy, którą się człowiek trudzi pod słońcem, jak długo się liczy dni jego życia, których mu Bóg użyczył, bo to tylko jest mu dane.
This is what I have observed to be good. This is appropriate for a person to eat, to drink, and to find satisfaction in their toilsome labor under the sun during the few days of life that God has given them. For this is their lot. I'm saying it again. Don't just work.
Powtarzam, nie pracuj tylko, ale
Enjoy your work. John seventeen thirteen is another scripture where Jesus tells us to enjoy our life.
ciesz się swoją pracą. Ewangelia Jana siedemnaście trzynaście to kolejny werset, w którym Jezus nam mówi, abyśmy cieszyli się życiem.
He says, and now I am coming to you. I say these things while I'm still in the world, so that my joy may be made full and complete and perfect in them,
Mówi, ale teraz przychodzę do Ciebie i mówię to, gdy jeszcze jestem na świecie,
that they may experience my delight fulfilled in them, and that my enjoyment may be perfected in their own souls, and that they might have my gladness within them, filling their hearts.
aby mogli doświadczyć mojej radości w pełnej, kompletnej i doskonałej, by ich serca przepełniły się moją radością.
Wow. Jesus said, I want them to have my joy.
Jezus powiedział, chcę, żeby mieli moją radość.
I want my joy, my enjoyment of life to fill them full to overflowing.
Moją radość życia. Żeby moją radość mieli w sobie w pełni.
I really just have a strong sensation today that many of you watching really need this.
Odnoszę wrażenie, że wielu z was naprawdę tego potrzebuje.
You are just living life, you're breathing, and you're getting up and going to bed, and you're going to work, and you're paying your bills, and you're raising your kids, but you're not really enjoying your life.
Żyjecie, oddychacie, wstajecie, kładziecie się spać, idziecie do pracy, płacicie rachunki, wychowujecie dzieci. Ale tak naprawdę nie cieszycie się życiem.
So here's six tips on how to enjoy your life.
Oto sześć wskazówek, jak cieszyć się życiem. Po pierwsze, porzuć lęk.
First of all, don't dread things. I mean, dread can suck the joy right out of you.
Lęk może wyssać z ciebie całą radość. Nie bój się sprzątać domu, nie bój się iść do sklepu spożywczego.
Don't dread cleaning your house. Don't dread going to the grocery store.
Nie bój się jazdy w korku do pracy.
Don't dread driving in traffic to go to work. Don't dread a confrontation you have to have.
Nie bój się konfrontacji, którą musisz odbyć. Nie pozwalaj sobie na strach.
Don't let yourself dread. It's a very close relative to fear.
To bliski krewny lęku. Strach pozbawia cię mocy.
Dread drains your power. It steals your grace to do whatever needs to be done.
Okrada z łaski do robienia wszystkiego, co trzeba.
Faith strengthens us, but fear and dread drain our energy.
Wiara nas wzmacnia, a strach i lęk wysysają z nas energię.
Live life one day at a time.
Żyj jednym dniem naraz.
We talked about that a little bit, but let me remind you.
Rozmawialiśmy o tym, ale pozwól, że ci przypomnę.
One of the keys to enjoying life is to live life one day at a time.
Jednym z kluczy do cieszenia się życiem jest życie z dnia na dzień. Nie marnuj dnia na rozpamiętywanie wczorajszych błędów i nie marnuj obecnego dnia martwiąc się o jutro.
Don't spend the day worrying about the mistakes of yesterday, and don't spend the day worrying about tomorrow. When tomorrow comes, God will give you the answers you need tomorrow.
Kiedy nadejdzie jutro, Bóg da ci odpowiedzi, których potrzebujesz jutro. Ćwicz poruszanie się w boskim rytmie.
Practice moving and living in that divine rhythm we talked about. Learn to live without hurrying.
Naucz się żyć bez pośpiechu. Być wrażliwym na potrzeby ludzi wokół ciebie.
Learn to be sensitive to the needs of the people around you, and try every single day to help somebody.
I każdego dnia pomagaj ludziom.
I told my daughter, I don't know what I'm gonna be doing today, but whatever it is,
Powiedziałam mojej córce, nie wiem, co będę dzisiaj robić, ale cokolwiek to będzie, chcę to robić powoli
I'm gonna do it slowly, and I'm gonna enjoy my day.
i cieszyć się dniem.
A roast cooked in a slow cooker gets very tender,
Pieczeń gotowana w wolnowarze jest bardzo delikatna, soczysta i smaczna.
juicy and tasty. But if you try to cook something fast, it's likely to be tough and no good.
Ale jeśli ugotujesz coś szybko, to będzie twarde i niesmaczne.
Life can be tasteless
Życie nie ma smaku, jeśli podchodzimy do niego w pośpiechu.
and tough if we approach it in a big hurry. And you know, you can hurry inside as well as outside.
Wiesz, że możesz się spieszyć wewnątrz siebie i na zewnątrz? Możesz iść wolnym krokiem, ale wciąż spieszyć się w środku, myśląc o wszystkich obowiązkach, o tym i tamtym.
You can take a slow walk, but still be hurrying inside, thinking of all you have to do and oh, this and all that and all something else. So many people today are anxious and they're worried about so many things and worried about what people think of them and worried and worried and worried and worried.
Tak wielu ludzi żyje w niepokoju. Martwią się o tak wiele spraw. Martwią się, co ludzie o nich myślą. Martwią się i martwią. Nie mogę powiedzieć, że ja nigdy się nie martwię, ale wiedz, że to nic nie daje.
And I can't say that I never worry. I'm guilty sometimes too, but I'll tell you, it doesn't do any good.
Nie przynosi nic dobrego.
Does not do one bit of good. Don't take life or yourself too seriously.
Nie traktuj życia ani siebie zbyt poważnie.
Now, I'm not talking about just being an airhead.
Nie mówię o byciu bezmyślnym.
But you know, if you, if you make a mistake, you don't have to have three days of guilt and condemnation.
Ale wiesz, jeśli popełnisz błąd, to nie musisz rozpamiętywać go przez trzy dni.
You can ask God to forgive you and go ahead and enjoy your day.
Możesz poprosić Boga o wybaczenie i cieszyć się dniem.
Learn to laugh at yourself when you do silly things.
Naucz się z siebie śmiać, gdy postępujesz głupio.
Learn to go with the flow.
Płynąć z prądem.
Take life as it comes. Life is serious and we are to live it soberly, but that does not mean that we need to be so intense that we never take time to enjoy anything.
Życie to poważna sprawa i mamy je przeżywać w trzeźwości umysłu.
I just wonder if anybody out there is getting anything out of this today.
To nie znaczy, że nie powinniśmy się nim cieszyć.
I had a doctor tell me after I was in his office for five minutes, he looked at me and he said, you know, you are very intense.
Czy ktoś coś z tego zrozumiał? Pewien lekarz powiedział mi, jesteś bardzo spięta. To mnie zirytowało.
Well, it made me mad because I didn't want him to tell me that I was intense.
Nie chciałam słyszeć, że jestem spięta.
I wanted him to give me some kind of a pill and send me home and make me feel better.
Chciałam, żeby dał mi pigułki i odesłał do domu, żebym poczuła się lepiej.
But he actually was telling me the truth.
Ale mówił prawdę.
I was very intense about everything, everything.
Byłam bardzo spięta, cokolwiek robiłam.
My response to his diagnosis was anger, which just made me more tense.
Wtedy zareagowałam gniewem, który tylko zwiększył to napięcie.
Be grateful for everything that you have and express thanksgiving.
Wstępujcie w jego bramy wśród dziękczynienia.
The Bible says be grateful and say so. Thank God. Look around you and thank God for what you have.
Rozejrzyj się wokół siebie i dziękuj Bogu za to, co masz. Dziękuj Bogu za ludzi, którzy cię kochają.
Thank God for the people in your life that love you. You know, there are some people that have nobody to love them.
Są ludzie, którzy nie mają nikogo, kto by ich kochał.
Well, God loves them.
Cóż, Bóg ich kocha, to ważne.
That's important.
Ale jeśli ty masz kogoś, kto cię kocha, dziękuj Bogu.
But if you have somebody that loves you, thank God for it. If you have somebody to sit down and eat a meal with, thank God for it.
Jeśli masz kogoś, z kim możesz usiąść i zjeść posiłek, dziękuj za to Bogu.
There's some people that don't have that. You know, we spend way too much time thinking about what we don't have instead of spending time appreciating what we do have.
Są ludzie, którzy tego nie mają. Wiesz, spędzamy zbyt wiele czasu myśląc o tym, czego nie mamy, zamiast doceniać to, co mamy.
First Thessalonians five eighteen says that this is the will of God,
List do Tesaloniczan pięć osiemnaście mówi: w każdym położeniu dziękujcie.
that we give him thanks in all things. And I want you to make a decision about what I've been teaching today.
Taka bowiem jest wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was.
You say, well, Joyce, what do you mean? Well, I want you to make a decision that you're going to learn how to enjoy your life.
Chcę, żebyś dziś zobowiązał się do tego. Spytasz, Joyce, co masz na myśli?
That you're not gonna keep just repeating what you have been doing if you have not been enjoying your life.
Chcę, abyś się zobowiązał, że nauczysz się cieszyć życiem, że nie będziesz powtarzać błędów. Kiedy mówię o cieszeniu się życiem, nie chodzi mi o to, że masz żyć jak na wakacjach.
You see, I, when I say enjoy your life, that doesn't mean you can live on vacation.
Po prostu cokolwiek zrobisz, ciesz się tym.
It simply means that whatever you're doing, enjoy it. Enjoy your life.
Ciesz się życiem.
One of the things that will help us enjoy our life is if we simplify things.
Jedną z rzeczy, które w tym pomagają, jest prostota.
Odwiedź naszą stronę internetową, aby obejrzeć lub posłuchać nauczania Joyce na różne tematy. Pobrać niektóre jej materiały audio, uzyskać bezpłatne kopie książek i artykułów Joyce. Życzymy miłej lektury. Nie zapomnij rozpocząć dnia od słowa na każdy dzień.
Mamy nadzieję, że podobał Ci się program. Więcej informacji na naszej stronie i mediach społecznościowych. Program zrealizowano dzięki przyjaciołom i partnerom służby Joyce Meyer Ministries.